Szanowni Państwo, otwieram siedemnastą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Załuski. Sesja zwołana na wniosek pana wójta Kamila Koprowskiego. Witam bardzo serdecznie Państwa radnych. Witam pana wójta, panią skarbnik i pracowników Urzędu Gminy. Stwierdzam, że na dzisiejszą sesję przybyło dziesięcioro radnych, zatem obrady są prawomocne, mamy wymagane kworum. I co do przyjęcia porządku dziennego chciałabym Państwa poinformować, że wpłynął wniosek od pana wójta o wprowadzenie zmiany do porządku obrad poprzez wprowadzenie punktu dotyczącego podjęcia uchwały w sprawie sprostowania błędu pisarskiego w uchwale Rady Gminy Załuski numer sto dziewiętnaście łamane, łamane na szesnaście na dwadzieścia z dnia piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie przystąpienia do, do sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla fragmentów terenów w miejscowości Szczytno, gmina Załuski. Kto z Państwa radnych jest za wprowadzeniem tegoż, tej zmiany w porządku, tego punktu do porządku dzisiejszych, dzisiejszej sesji? Bardzo proszę o oddanie głosu. Jeżeli ktoś jest przeciw lub się wstrzymał, również proszę o oddanie głosu. Wyniki głosowania są następujące. Za wprowadzeniem wniosku do porządku dzisiejszej sesji głosowało dziewięciu radnych. Wstrzymał się jeden głos, jeden głos wstrzymujący. Dziękuję Państwu serdecznie. Zatem porządek dzisiejszej sesji zostaje rozszerzony o wniosek pana wójta. Tak, i teraz przystępujemy do głosowania w sprawie przyjęcia dzisiejszego porządku już po zmianach. Bardzo proszę o przystąpienie do głosowania.
Dziękuję Państwu. Wyniki głosowania są następujące. Za przyjęciem porządku obrad dzisiejszej sesji głosowało dziesięciu radnych. Przechodzimy do punktu trzeciego, to jest przyjęcie protokołu z obrad szesnastej sesji Rady Gminy. Stwierdzam, że żadnych uwag co do treści protokołu nie było. Proponuję zatem przyjęcie protokołu bez odczytywania. Kto z Państwa jest za, proszę oddać głos. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję Państwu serdecznie. dziesięć głosów za przyjęciem protokołu z obrad szesnastej sesji Rady Gminy. Przechodzimy do punktu czwartego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Załuski. Czy Pani Skarbnik będzie zabierać głos? Bardzo proszę.
Państwo radni, proponujemy wprowadzenie dotacji podręcznikowej na podręczniki, materiały edukacyjne, to jest z Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego w kwocie czterdzieści sześć tysięcy pięćset dwadzieścia złotych po dochodach i taka sama kwota po wydatkach, czterdzieści sześć tysięcy pięćset dwadzieścia. Nowe środki, jakie chcielibyśmy zaproponować do wprowadzenia, to jest pięć tysięcy złotych na zakup ławek do parku w Kroczewie. To są środki z przeniesienia z innych paragrafów. Tam, gdzie raty leasingowe zmniejszono o dziewięć tysięcy pięćset dwa, to te środki właśnie są przeznaczone częściowo na zakup tych ławek. Żadnych nowych środków nie wprowadzamy. I jeszcze przedsięwzięcia. W przedsięwzięciach, o tym, o czym Państwu już na komisjach mówiłam, w przedsięwzięciu umowa leasingu na zakup ciągnika dokonuje się zmian limitów spłat na konkretne lata. W, od, w roku dwa tysiące dwudziestym to będzie kwota dwadzieścia tysięcy siedemset siedemdziesiąt dziewięć jedenaście, w dwudziestym pierwszym trzydzieści osiem tysięcy dziewięć złotych pięćdziesiąt groszy, w dwa tysiące dwudziestym drugim trzydzieści osiem dziewięć złotych pięćdziesiąt jeden groszy, tak samo w dwa tysiące dwudziestym trzecim oraz dwa tysiące dwudziestym czwartym. W ostatnim roku spłaty będą wynosiły w dwa tysiące dwudziestym piątym roku dwadzieścia sześć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt jeden pięćdziesiąt jeden groszy. To tyle by było do zmian w wieloletniej prognozie finansowej.
Dziękuję bardzo serdecznie Pani Skarbnik. Czy ktoś z Państwa ma pytania? Jeżeli nie, to bardzo proszę o przystąpienie do głosowania w sprawie podjęcia uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Załuski.
Dziękuję. Wyniki głosowania: dziesięć głosów za, przeciwnych, wstrzymujących się nie było. Stwierdzam zatem, że uchwała w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Załuski została podjęta. Przechodzimy do punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie zmian uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty. Proszę o zabranie głosu przez Panią Skarbnik.
Państwo radni, w administracji publicznej w zakupie materiałów było przeznaczone osiemdziesiąt tysięcy złotych w planie. Jesteśmy już blisko wykorzystania tych środków, dlatego prosilibyśmy o przeniesienie z zakupu usług pozostałych kwoty trzydziestu tysięcy złotych do zakupu materiałów i wyposażenia oraz przeniesienie cztery tysiące pięćset dwa trzydzieści siedem z paragrafu dotyczącego spłat tych rat leasingowych, także do zakupu materiałów. Ogółem zwiększenie za zakupie materiałów trzydzieści cztery tysiące pięćset dwa trzydzieści siedem groszy. Ponadto przeniesienie środków na oddziały przedszkolne w szkołach podstawowych. Tutaj jest zakup usług przez jednostki samorządu od innych jednostek. To jest zwrot za dzieci uczęszczające do oddziałów przedszkolnych w innych samorządach. Wpływają do nas noty, nieraz wpływają do nas po, dopiero po pół roku i z tego co wiem, zaczyna brakować tam środków. Było przeznaczone dziesięć tysięcy, potrzeba jeszcze przynajmniej dziesięć do końca roku. Poprzez przeniesienie z przedszkoli, też z zakupu usług przez jednostki samorządu od innych jednostek, więc to również jest w ramach, przeniesienie w ramach budżetu danego oraz tutaj to jest akurat podział, dotację podręcznikową wprowadzamy w kwocie czterdzieści sześć tysięcy pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt, ale w tym jest również prowizja od wypłat tych środków dotyczących zakup podrę-, zakupu podręczników i materiałów edukacyjnych w kwocie czterysta sześćdziesiąt pięć pięćdziesiąt groszy. Dziękuję, to wszystko.
Dziękuję bardzo. Czy Państwo macie jakieś pytania do Pani Skarbnik? Jeżeli nie, bardzo proszę, przystępujemy do głosowania. Przedstawiam wyniki głosowania. Głosów za dziesięć, przeciwnych, wstrzymujących się nie było. Stwierdzam zatem, że uchwała została podjęta.
Przystępujemy do punktu szóstego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr sto szesnaście łamanej na piętnaście na dwa tysiące w sprawie zaciągnięcia zobowiązania na zakup ciągnika, rębaka, wykaszarki oraz pługa dla Urzędu Gminy Załuski.
Tak jak już Państwu radnym wcześniej wspominałam na komisjach, jest to tylko przeniesienie spłat. Zamiast od czerwca spłaty rat leasingowych to jest od września, dlatego są poprzenoszone kwoty pomiędzy dwa tysiące dwudziestym rokiem a dwa tysiące dwudziestym piątym. W dwudziestym się zmniejszyło o dziewięć tysięcy pięćset złotych, a w dwa tysiące dwudziestym piątym się zwiększyło. Przesunęły się miesiące. To tyle. Dziękuję.
Dziękuję. Jeżeli nie macie Państwo pytań do Pani Skarbnik, proszę o przystąpienie do głosowania. Przedstawiam wyniki głosowania. Za głosów dziesięć, wstrzymujących się przeciwnych nie ma. Stwierdzam zatem, że uchwała została podjęta. Punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie sprostowania błędu pisarskiego w uchwale Rady Gminy nr sto dziewiętnaście łamane na szesnaście na dwadzieścia z dnia piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla fragmentów terenów w miejscowości Szczytno, gmina Załuski. Jeżeli Państwo macie jakieś pytania, to bardzo proszę. Jeżeli nie, proponuję przystąpić do głosowania. Dziękuję bardzo. Wyniki głosowania umieszczone są na ekranie. Za podjęciem uchwały głosowało ośmioro radnych, wstrzymało się dwoje lub dwóch. Stwierdzam zatem, że uchwała została podjęta. I to był ostatni punkt naszego dzisiejszego porządku. Jeżeli Państwo nie macie żadnych innych spraw, zamykam dzisiejszą sesję. Dziękuję Państwu serdecznie za obecność.